Wake up, stand up. You wanna live and fight, 'cause you're on your own now. Wake up, girl. I'm not the only fish you find in the ocean.
Witamy i zapraszamy na kolejny odcinek Słonecznej T V. Dziś zrzucamy kilogramy na wiosnę, a gdzie najlepiej to zrobić? Oczywiście na siłowni.
Postanowiłyśmy poprosić o poradę profesjonalistkę z radomskiego aquaparku i najlepszą instruktorkę zumby w mieście, Sylwię, o to, jak dbać o formę na wiosnę.
Sprawdzimy, jak wygląda trening personalny. Sylwia, jesteś najbardziej znana w samym Radomiu z zajęć zumby. Powiedz, czym jest dla Ciebie zumba?
Zumba to chyba całe moje życie i ogólnie praca to całe moje życie i nie wyobrażam sobie robić czegoś innego, także
Spełniasz się w tym?
w stu procentach.
No i pro propaguję tą zumbę w Radomiu, chyba o zumbie się dowiedziałam dzięki Sylwii.
Mhm.
Sylwii.
A tak w skrócie możesz powiedzieć, gdyby ktoś jeszcze nie wiedział, co to jest właściwie zumba?
Mhm. A zumba to nic innego jak połączenie tańca z fitnessem. Jest dużo zabawy, jest dużo energii, można się pozytywnie, fajnie zmęczyć i jest bardzo wesoło.
I przychodzą ludzie w każdym wieku, prawda, na zajęcia.
Tak, zumba jest dla każdego, i dla dzieci, i dla dorosłych. Nie ma e, ograniczeń wiekowych na zumbie i każdy pewnie jest, są u mnie faceci, Daria.
A dla facetów też? Przychodzą?
Przyjdź i sprawdź.
Naprawdę. No to, no przyjdę, przyjdziemy na, no, wreszcie.
Przyjdziemy, przyjdziemy na sto procent wreszcie. <laughs> A,
Zapraszam.
Dobrze.
dzięki, ale dzisiaj chciałbyśmy się skupić na e, odchudzaniu na wiosnę, tak zwyczajnie. E, jakie ćwiczenia wykonywać? Co byś poleciła?
Więc tak, ogólnie każda aktywność fizyczna, każdy ruch jak najbardziej działa na to, że będziemy spalać tkankę tłuszczową. To nie musi być trening typowo w siłowni, czy jakiś bardzo ciężki. Wystarczą, nie wiem, rower, rolki, chociażby spacer też jest aktywnością fizyczną na świeżym powietrzu, dokładnie.
Mhm. Jogging?
Także każda aktywność fizyczna e, spala tkankę tłuszczową.
Ale czy wystarczy tylko aktywność fizyczna?
A powiedz...
Nie, nie. Ja na to e, mówię taki mój duet nierozłączny. E, odpowiednie żywienie, odpowiedni bilans kaloryczny w połączeniu z aktywnością fizyczną e, jest takim nierozłącznym duetem i jedno bez drugiego po prostu nie działa.
Mhm. A Sylwia, powiedz mi, bo tutaj urasta w mit jakieś ćwiczenie antycelulitowe. Czy coś takiego w ogóle istnieje?
Mm, nie, e, nie ma ćwiczeń na, e, typowych na antycelulit, bo nie ma żadne kremy, e, to może tylko ujędrnić, ale na pewno nie działa.
Mhm.
Po prostu aktywność fizyczna i jeszcze raz aktywność fizyczna.
Czyli
Ruch, ruch.
Czyli każda, tak. Czyli każda aktywność fizyczna po prostu zniweluje nam pomarańczową skórkę.
Dokładnie. W odpowiedniej dawce oczywiście.
Dobra, to zaczynamy.
A czy systematyczność jest ważna?
Właśnie, dokładnie. W odpowiedniej dawce e, minimum trzy razy w tygodniu, Aktywność fizyczna jakakolwiek, ale minimum trzy na początku, a potem nawet godzina dziennie i myślę, że będzie ok.
Mhm. Ale trzy razy w tygodniu po godzinie, czy mniej może być na początek?
Nie, to zależy, co ćwiczymy, minimum godzinę do półtorej wystarczy, maksymalnie półtorej godziny trening, bo potem już ciało zmęczone i
Mhm.
Ale warto korzystać z porad fachowców, prawda?
jak najbardziej, szczególnie na samym początku, gdy ktoś yy, zwłaszcza wchodzi w, w aktywność fizyczną, zaczyna trenować, to jak najbardziej trening personalny jest wskazany, chociażby po to, żeby nie zrobić sobie krzywdy yy, i po prostu treningi są, treningi są po to, żeby pokazać, jak prawidłowo wykonywać poszczególne
Mhm.
Bo to jest najważniejsze, prawda, żeby wykonać je prawidłowo.
ćwiczenia. Dokładnie, żeby nie zrobić sobie krzywdy.
No dobra, no to zdajemy się teraz na ciebie w takim razie.
Ja się czuję zmotywowana.
Ja też.
Patrząc na ciebie, ćwiczmy!
Idziemy, idziemy, idziemy.
Szybko!
Sylwia, zrzucamy dzisiaj kilogramy na wiosnę. Ty postanowiłaś zrzucić kilka kilogramów ze swojej głowy, bo chcesz obciąć włosy. Dlaczego chcesz to zrobić?
Zgadza się. E, obcinam włosy, ponieważ e, mam ich za dużo, za długie. Całe życie je miałam i tak jak e, wspomniałaś, jestem e, jak, w części rozpoznawalna przez te włosy. Aczkolwiek e, długo się nad tym zastanawiałam, to jest moja e, świadoma, dojrzała decyzja. E, no i cieszy mnie najbardziej fakt, że mogę komuś pomóc i te moje włosy będzie miała osoba, która jest chora i nie może mieć włosów, jest po chemii.
Przybliż nam tą osobę.
Sandra mieszka w Krakowie, ma szesnaście lat, uwielbia tańczyć, była zarażona zumbą, chodziła jeszcze zanim zachorowała na zumbę u siebie w mieście, no i choroba pokrzyżowała jej te plany, nawet w przyszłości planowała zostać trenerem instruktorem zumby. Niestety nie będzie tym trenerem, nie ma w tej chwili nogi, jest po amputacji, jest po czterech chemiach, no i będzie miała perukę z moich włosów.
No to fantastycznie. Powiedz, czy się w ogóle spotkałyście? Y, jeszcze nie.
Jeszcze nie. Mamy kontakt na Facebooku. Nie, nie spodziewałam się tak dużego odzewu w Radomiu i nie tylko w Radomiu. Nie spodziewałam się w ogóle, że będę sama to aż tak przeżywać, bo wiedziałam, że będę to przeżywała, bo te włosy to całe moje życie i dzisiaj za dwie godziny, za godzinę będę się czuła, jakbym obcinała swoją, nie wiem, rękę, bo od zawsze je miałam i są częścią mnie. Ale tak jak mówiłam, zależało mi, żeby to Sandra miała perukę z moich włosów, ponieważ mm, czuję z Sandrą taką więź przez to właśnie, że mimo, że się nie znam osobiście, czuję taką więź przez to, że mm, lubi zumbę, uwielbia tańczyć, także tym bardziej powinnam ściąć te włosy wreszcie.
A kto wykona taką perukę? Jak to wygląda?
Tą perukę wykona pan Piotr z Warszawy, do którego dotarłam przez swoją znajomą, Anetę Juszczak, mamę chorego Bartusia od nas z Radomia. Też historię Sandry właśnie poznałam też dzięki Anecie Juszczak. Pan Piotr podjął się zrobienia tej peruki. Koszt takiej peruki to dwa i pół tysiąca złotych. My będziemy potrzebować na nią O, około osiemset złotych do tysiąca. Myślę, że to też nie jest duża suma, ale będzie informacja, więc myślę, że zbierzemy.
Na pewno się uda, na pewno.
Na pewno się dołączymy. Na pewno się dołączymy.
Dziękuję.
Cześć Agatko. Sylwia, oddajemy Cię teraz w najlepsze ręce.
Cześć.
To jest Agata, która zajmie się Twoimi włosami.
No, więc tak, wiesz co, ja mam jakąś tam wizję tych włosów, e, ścieniować, e, tak żeby one trochę były lżejsze na pewno. E, grzywka koniecznie, e, no i takie jakieś pofalować delikatnie. Tak mi się wydaje, no zawsze chciałam tak być obcięta i um, wydaje mi się, że tak będzie mi dobrze, aczkolwiek jak coś zasugerujesz, to...
Znaczy tak, wydaje mi się, że cieniowanie będzie to bardzo dobry pomysł, ponieważ będą e, lżejsze i y, będzie można łatwiej je właśnie pofalować czy cokolwiek z nimi zrobić. Y, podetniemy końce y, gorącymi nożyczkami, y, uszczelnimy wtedy końcówkę włosa i nawet jak one będą odrastać, to będą zdrowsze, bardziej sprężyste. I wszystkie naturalne wartości takie odżywcze zostaną uszczelnione w środku. Także y, no, <laughs> działamy.
To działamy. No, no ja cię nauczę! Gdzie, gdzie idziesz?
Ja nie wiem, jak ja mam się położyć? Nie rozumiem tego życzenia. Dobra, ty, ja pokażę co innego. Ja nie A, no to...
O, dziękuję. O, i jedziemy.